Wypiszmy na początek kilka kolejnych liczb naturalnych nieparzystych. Może starczy. Następnie każdą z tych liczb podnieśmy do drugiej potęgi i zapiszmy wynik pod spodem. Teraz wybierzmy te wyniki, które są mniejsze od liczby sto osiemdziesiąt. I popatrzmy, które liczby naturalne nieparzyste odpowiadały tym wynikom. Z podkreślonych liczb tworzymy zbiór x. Czyli zapisujemy dużą literkę x, następnie nawias klamerkowy otwieramy i wpisujemy kolejno te liczby, które spełniają warunki tego zadania. To znaczy wypisaliśmy w zbiorze x liczby naturalne nieparzyste, których kwadrat jest mniejszy od stu osiemdziesięciu. Na tym polegało to ćwiczenie.